Witam Państwa z Centrum Informacji Kulturalnej w Sieradzu, gdzie rozmawiamy z dyrektorem Sieradzkiego Centrum Kultury, panem Romualdem Erencem, który niedawno odebrał nagrodę Marszałka Województwa Łódzkiego. Panie dyrektorze, proszę powiedzieć, co oznacza dla Pana ta nagroda?
No, dużą satysfakcję i radość, można powiedzieć, i właściwie docenienie kilku lat pracy.
A jak to się stało, że został Pan nominowany?
No więc to się stało jakby poza moją wiedzą. Tym zajęła się Towarzystwo Przyjaciół Sieradza. To właściwie grupa ludzi, którzy w jakimś sensie obserwują moją działalność i postanowili napisać wniosek do Urzędu Marszałkowskiego. No i tak się ta sprawa potoczyła.
To niewątpliwie wpisuje się na listę Pana sukcesów. Proszę powiedzieć, co jeszcze uważa Pan za swój sukces?
Cieszy mnie to, że udało się aktywizować życie kulturalne w tych ostatnich latach po przebudowaniu teatru i w ogóle zmiany tej całej infrastruktury, że udało się reaktywować między innymi przykład Festiwal Muzyka w Dawnym Sieradzu, że udało się uruchomić parę takich imprez, które tutaj zagościły już w kalendarzu kulturalnym miasta na stałe, że na przykład udało się tutaj może w taki sposób troszeczkę delikatny, ale jednak wprowadzić kino, gdzie można zagrać, zobaczyć filmy grane premierowo, prawda? To są takie rzeczy, które mnie bardzo cieszą.
A z których projektów realizowanych przez Sieradzkie Centrum Kultury jest Pan szczególnie dumny?
Dumny, no więc jestem przede wszystkim na pewno z tego, że wprowadziliśmy tutaj spektakle Teatru Jaracza. Bez względu na to, jak ludzie to odbierają, jak to w tej chwili dość mozolnie idzie nauczenie ludzi chodzenia do teatru i wyrobienia pewnego nawyku, to na pewno jest dla mnie rzecz taka, która nadaje miastu prestiżu.
A proszę nam powiedzieć, czy to, co Pan osiągnął, zawdzięcza Pan wyłącznie swojej ciężkiej pracy?
Na pewno ja sam jestem dosyć człowiekiem zorganizowanym, staram się być zorganizowanym, pracuję w dosyć taki zdyscyplinowany sposób. I wydaje mi się, że talentu niezbyt wiele, natomiast dużo dyscypliny, dużo takiej pracy regularnej, codziennej i to doprowadza do tego, że człowiek po prostu uzyskuje pewnego rodzaju taką produktywność. Natomiast oczywiście tutaj przy współpracy moich pracowników w Sieradzkim Centrum Kultury, myśmy bardzo dużo, bo nie mógłbym powiedzieć tylko o sobie, jest to świetny zespół ludzi, z którym się, wydaje mi się, dobrze dogaduje i w jakiś sposób te wszystkie rzeczy przeprowadzamy tutaj.
W którym momencie swojego życia zrozumiał Pan, że chce się Pan zajmować muzyką?
Oto to akurat jest od najmłodszych. Ja pochodzę w ogóle z rodziny takiej muzykalnej, gdzie instrumenty od dziada, pradziada były. Także to jest tak oczywiste dla mnie było, że ja się zawsze, zawsze tą muzyką zajmowałem. Także ja nie potrafię powiedzieć, że teraz będę zajmował się muzyką. Także to było tak oczywiste, jak no nie wiem. To jest absolutnie jak oddychanie, o, to tak było.
A dlaczego wybrał pan gitarę?
Ja na wielu instrumentach grywałem, uczyłem się, dlatego że te instrumenty... To jest ciekawe, że ja właściwie interesowałem się muzyką, znaczy studiowałem muzykę klasyczną, prawda, i właściwie tylko taką muzykę, która związana jest z gitarą klasyczną. Natomiast to, co mnie zafascynowało, to mnie zawsze fascynowała gitara jazzowa. I pamiętam, że w domu, jak słuchałem radia, moja mama na przykład strasznie jest muzykalna i słuchała bardzo dużo muzyki. I pamiętam, grała muzyka jazzowa, na przykład Joe Pass, Ella Fitzgerald. To zawsze myślałem, że chciałbym grać na takiej gitarze, jaką grał Joe Pass. Ale niestety nie było takiej możliwości w Polsce, tu w takim mieście, uczyć się tego. Także ja jakby wpadłem w ten świat muzyki klasycznej.
Często ćwiczy pan grę na gitarze?
Codziennie ćwiczę. Na instrumencie trzeba ćwiczyć codziennie, dlatego że to jest coś takiego, bez względu na to, czy mam koncert, czy nie mam koncertu, to jest coś takiego, że po prostu, żeby po pierwsze jest to moja potrzeba psychiczna i w ogóle fizyczna, bo to jest tak jak rodzaj, no, człowiek się źle po tym czuje, jeżeli nie ćwiczy. Tak, i staram się po prostu, jedno wiem, że bez względu na to w ciągu dnia, czy się coś wydarzy ciężkiego, lekkiego i tak dalej, to jednak wiem, że muszę sobie znaleźć moment na to, żeby na instrumencie poćwiczyć.
Przejdę teraz do płyty z muzyką Cypriana Bazylika. Wiem, że pan jest pomysłodawcą nagrania tej płyty.
Tak.
Proszę powiedzieć, jak zrodził się pomysł, by taką płytę nagrać?
Ja już od wielu lat myślałem o tym, żeby tę płytę tutaj w Sieradzu zrealizować i to bez względu na to bym to zrealizował, bez względu na to, czy byłbym tutaj dyrektorem Sieradzkiego Centrum Kultury, bo ten pomysł już miałem i się zastanawiałem, jak do niego podejść i akurat tutaj ta funkcja mi bardzo ułatwiła to, bo to tylko polegało na tym, że musiałem przekonać naszych decydentów i też chwała im za to, że oni jakby wysłuchali mnie, bo mogli na przykład zareagować zupełnie odwrotnie. I pomyślałem w ten sposób, że po prostu nie mamy w zasadzie żadnego fizycznego dowodu funkcjonowania Cypriana Bazylika. Nie tylko w Sieradzu, ale nie mamy w ogóle w Polsce. Tam jest jedna płyta, którą wydał kiedyś zespół Bornus Consort i ona praktycznie nie istnieje, bo gdzieś tam w jakichś tam szpargałach funkcjonuje. I wiem, że od czasu do czasu Bazylik jest wykonywany przez chóry, przez jakieś zespoły wokalne w Polsce, a to czysto specjalistycznie. Natomiast nie mieliśmy w ogóle miejsca w takim właśnie W takim normalnym, powszechnym rozumieniu. I pomyślałem, że trzeba wykorzystać projekt unijny i zrobić właśnie nagranie Bazylika. I tak to wyobraziłem sobie właśnie, że by zrobić po pierwsze z dobrym zespołem, który specjalizuje się w muzyce dawnej, wokalnym i instrumentalnym, ale jednocześnie pomyślałem, żeby też jakiś taki zostawić ślad tutaj regionalny i dlatego wykorzystaliśmy zespół Chór Cantilena.
Wiem, że są dalsze plany związane z muzyką Bazylika. Proszę powiedzieć nam kilka słów o tych planach.
No więc z płytą, bo ta płyta, pierwszy ten nakład sfinansowany przez unijne pieniądze nam się już zupełnie rozszedł i w tej chwili już podpisałem umowę z brytyjskim wydawnictwem, które nie tylko, że jest zainteresowane wydaniem tej płyty, ale jest zainteresowane zainwestowaniem w ogóle pieniędzy w promocję tej płyty. Ja myślę, że do końca tego roku ta płyta już się ukaże, ponieważ ja dzisiaj na przykład dostałem okładkę, już projekt nowej okładki, bo to będzie zupełnie inna okładka. I płyta będzie tłoczona w Wielkiej Brytanii, no i oczywiście będzie rozprowadzona na cały świat, będzie między innymi w Amazonie amerykańskim, będzie w szacownych takich witrynach internetowych. Zastanawiam się, być może nawet w iTunes będzie można ją kupić. Także płyta będzie dostępna, już nie będzie tego pytania, gdzie można płytę kupić, czy można ją kupić, tylko po prostu będzie normalnie dostępna, bez problemu będzie można ją kupić.
Wniosek o uhonorowanie Romualda Erenca Nagrodą Marszałka Województwa Łódzkiego złożyło Towarzystwo Przyjaciół Sieradza.
No w zasadzie należy powiedzieć o całokształcie jego działalności. Przede wszystkim to, że działa na terenie Sieradza, działa w strefie takiej kulturowej, że powstał teatr, że renowacja teatru nastąpiła, że mamy wspaniały amfiteatr, że mamy wspaniałe koncerty w Sieradzu. To wszystko inicjuje i pomysłodawcą jest właśnie pan Romuald Erenc.
Jednak najważniejszym osiągnięciem dyrektora Sieradzkiego Centrum Kultury, które skłoniło przedstawicielki Towarzystwa Przyjaciół Sieradza do zgłoszenia go do nagrody, było nagranie płyty z muzyką Cypriana Bazylika. To właśnie Romuald Erenc był pomysłodawcą tego przedsięwzięcia. Płytę nominowano do Nagrody Fryderyka w dwóch kategoriach: Album Roku Muzyka Dawna i Najwybitniejsze nagranie muzyki polskiej. Co więcej, zespół Ars Nova, jeden z wykonawców utworów na płycie, nominowano do Fryderyka w kategorii Artysta Roku Muzyka Poważna. Niestety nie udało się zdobyć żadnej statuetki, ale sama nominacja była już dużym wyróżnieniem.